Hejka kochani, z tej strony wasza ukochana Maryla Cygan. Dzisiaj szczególnie chciałam podziękować Cylkowi, który powiedział mi, co mam robić ze swoim życiem. Oraz Martina jako Violetta, która również mi to podsunęła i zrobiła piękną fryzurkę. A teraz zabieramy się za siłownię. O M G, ale przystojny przystojniaczek. Hejka.
Hi.
Ładny jesteś. W sensie fajną masz dupę.
I know.
Skąd jesteś?
Does not matter.
Na zdrowie.
谢谢。
O shit, to był hit.